Motowizjonerów, mam pierwszy mój moment troszeczkę intymności, które dzielę się z was, milionów e, miłośników od programu motoslad i od telewizja e, Motowizja. E, Co ja mam e, dla was? Karoo Moon Motel. <laughs> To jest taki nierealny rekonstrukcja te klimaty od Route sześćdziesiąt sześć, bardzo udane, które pokazuje w trakcie, że nasza cała ekipa jest już Na lunch, ale ja z tym brzuch, który mam, mogę poczekać parę minut i chyba nawet lepiej, żeby czekał. Ale zobaczcie, czy to nie mogłoby być dla mnie i dla Ostre te nasze idealne studio, z którym mogliśmy robić nasze programów? No, wszystko można, tylko że pod kątem logistyka może jest trudne do realizowania. Ale takie i inne atrakcje, jeżeli człowiek jak ja, normalny, w pół wieku, decyduje, mamy ze sobą dwa osoby, które przekroczyli siedemdziesiąt lat i są tutaj dzisiaj z nami i dzielą te emocje, które tylko motocyklista rozumie i e, czuje. To znaczy jest ten sposób, żeby podróżować inaczej. <laughs> Idziemy zjeść. One second and I... Hello, darling. <laughs> Saluta mama. Ostre, tu są twoje klimaty. Ja sądzę, że ty musisz tu wpadnąć. To ja, pa. <laughs> Takie knajpy w R P A są dostępne. No panowie, tradycja jest tradycja, więc jak doskonale wiecie, jest takie e, doświadczenia, które my zawsze e, zostajemy nasze e, ślady tam, gdzie trzeba, i taka knajpa tutaj w R P A będzie miał razem z ten tour operator, który nas gości, ten nasze te <laughs> motocykle centrum serwisowe tutaj było.